Michał Materla w dobrym humorze. Jak się udał pobyt w Stanach?
Bardzo dobrze, ale widzę, ty też taka bije pewność siebie z ciebie.
Mówisz?
Tak.
A nie ma jej zazwyczaj?
Nie no, wcześniej byłeś taki lekko zawstydzony albo zmieszany, nie wiem.
Bo się coraz lepiej znamy tak naprawdę.
A, no to dobrze.
To może cofnę się. Kiedyś 100 lat temu robiłem z tobą wywiad. Jeden z pierwszych, zapytałem cię, jak było w Stanach, kiedy pierwszy raz pojechałeś do AK. Powiedziałeś mi, obejrzyj sobie wideoblogi, więc teraz może trochę więcej mi odpowiesz.
No, wiesz, tak naprawdę ciężko jest opowiadać, nie wiadomo tam o jakiejś historię drzewa sandałowego, bo tam jest po prostu ciężka orka, mnogość sparring partnerów i każdy dzień, można powiedzieć, jest taki sam, więc po to tam jadę, po to przede wszystkim, żeby mieć możliwość potrenowania z bardzo dobrymi zawodnikami i mieć na uwadze tylko właśnie te treningi, a nie sprawy poboczne.
Jestem przekonany, z kim sparowałeś. Czy mógłbyś powiedzieć, co to był za zawodnik, który no, będzie odwzorowywał styl twojego przyszłego rywala?
To znaczy, wiesz co, miałem dwóch, może nie jakichś jeszcze super znanych nazwisk, ale bardzo dobrych strikerów, którzy właśnie mieli odwrotną pozycję i przede wszystkim skupiałem się na sparingi z nimi, nie?
Ten rewanż już mocno siedzi w głowie, czasu coraz mniej.
Nie no, wiesz, przegrane walki zawsze gdzieś tam są mocno zakorzenione. Jestem osobą, która, wiadomo, nie lubi przegrywać i nie potrafi oddzielić takiej jakiejś emocji od tych swoich wszystkich przegranych. Na dzień dzisiejszy mogę sobie w 2 sekundy po prostu przypomnieć, jak się czułem w momencie każdej przegranej w swoim życiu. Było ich kilka i bardzo się cieszę, że będę mógł mieć możliwość rewanżu.
Czyli forma jest życiowa.
Myślę, że jest bardzo dobra. Życiowa, no to się okaże podczas walki, nie?
Nie chcę tutaj zaogniać, ale Askam mówił, że jest po prostu lepszym zawodnikiem. Jak ty byś się do tego odniósł?
No wiesz, no, <laughs> ma takie prawo mówić, tak, no bo nasza pierwsza wielka walka wyglądała tak, jak wyglądała. Myślę, że do tego pytania będziemy mogli wrócić po drugiej walce.
To zostawmy, czekamy na Gdańsk, wobec tego jeszcze tylko powiedz, jak obstawiasz walkę wieczoru, czyli Saladin Parnasse kontra Roman Szymański.
No, bezwzględnie jestem za Romanem, ale czeka go arcy, arcy trudne zadanie, bo Parnasse jest po pierwsze młodym zawodnikiem, bardzo dynamicznym i bazującym właśnie na tej swojej szybkości, a Szymek, mógłbym powiedzieć, że jest takim troszeczkę może podobnym do mnie zawodnikiem, który w tej wadze bije dużo kilogramów i bazuje na tej swojej fizyczności i tym bardzo dobrym parterze też. No i pytanie, czy on będzie w stanie złapać i skontrolować Parnasse'a na tyle, żeby go wymęczyć w parterze i przejąć inicjatywę i kontrolę walki.
No właśnie, tylko nie wiem, czy wiesz, Roman wczoraj na ważeniu wyglądał naprawdę bardzo, bardzo słabo, być może za dużo zbija.
No, wiesz, nie, po pierwsze nie widziałem, po drugie to ciężko, bo jakby nie wiem, jak się do tego pytania odnieść. No, wszystko zweryfikuje klatka tutaj, zobaczymy. Myślę, że Romek jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że oczywiście to są tak Bardzo delikatne sprawy, mówię o robieniu wagi, że można mieć teoretycznie już taki gotowy proces robienia wagi, ale on za każdym razem może wychodzić inaczej, nie? I, no, wiesz. Także odnośnie tego jego robienia wagi, no ciężko mi powiedzieć, bo jakby nie byłem w jego sztabie i nie widziałem tego całego robienia wagi, ale no, wiem, że Romek też na pewno robi dużo tych kilogramów, nie?
Ode mnie to wszystko. Wielkie dzięki. Co, widzimy się już niebawem w Gdańsku.
3 tygodnie.
Dziękuję.